17 czerwca 2025 roku, tuż przed świtem, Siły Obronne Izraela ogłaszają, że w precyzyjnym uderzeniu w samym centrum Teheranu zginął generał major Ali Shadmani, nowo mianowany dowódca Centralnego Sztabu Khatam al-Anbiya, mózgu wspólnych operacji armii Iranu i Korpusu Strażników Rewolucji.
Shadmani pełnił funkcję zaledwie 2 dni. Zastąpił generała Gholama Aliego Rashida, który poległ w piątek w poprzednim izraelskim nalocie na stolicę Iranu.
Kim był Ali Shadmani? Weteran Strażników Rewolucji, twardy jastrząb. W 2024 roku groził Izraelowi miażdżącą zemstą za zabicie dowódców Hamasu, a od października ubiegłego roku figurował na unijnych listach sankcyjnych za dostawy rakiet do Rosji.
Czym jest dowództwo Khatam al-Anbiya? To nie firma budowlana IRGC o podobnej nazwie, lecz najwyższe centrum dowodzenia irańskich sił zbrojnych. W razie konfliktu przejmuje pełną kontrolę nad armią i strażnikami, podlegając wyłącznie najwyższemu przywódcy ajatollahowi Aliemu Chameneiemu.
Dlaczego zabicie dwóch kolejnych dowódców w 4 dni jest tak istotne? Po pierwsze, to dekapitulacja łańcucha dowodzenia. Izraelski wywiad dowodzi, że potrafi namierzyć i uderzyć w samo serce irańskiej struktury wojskowej. Po drugie, to presja psychologiczna zarówno na elity w Teheranie, jak i na sojuszników Iranu w regionie. Po trzecie, to każdy taki cios podnosi poprzeczkę eskalacji i zbliża Bliski Wschód do szerszej konfrontacji Iran-Izrael.
Co może wydarzyć się teraz? Jeżeli Iran potwierdzi straty i zdecyduje się na odwet, możemy spodziewać się kolejnych salw rakiet i dronów na Izrael oraz amerykańskie bazy w regionie, a także nasilonych ataków cybernetycznych. Jeżeli Teheran wybierze milczenie, prawdopodobnie wkrótce poznamy nazwisko kolejnego dowódcy, by pokazać światu ciągłość systemu.
Tymczasem Izrael pozostaje w podwyższonej gotowości, a dyplomaci Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej i krajów G7 apelują o natychmiastową deeskalację. Czy te apele okażą się skuteczne? Odpowiedź poznamy w najbliższych godzinach i dniach w regionie, gdzie jedna iskra może zapalić cały prochowy magazyn.